Okej, witam ponownie w drugiej części naszej eskalacji. Jestem już w tym systemie, zabrałem trochę amunicji po drodze. Powinno wystarczyć. Tu będzie trochę więcej statków do zniszczenia, trochę battlecruiserów i cruiserów i na końcu będzie znowu commander, którego pewnie będę znowu 10 minut salvage'ował, co już wam oszczędzę tym razem. I zniszczenie tego ostatniego commandera może dać nam kolejną eskalację. Więc teraz tak, najpierw zaczniemy od niszczenia cruiserów i battlecruiserów. Z 3 salwy powinny na niego wystarczyć, tak? Pewnie nie, a nie, wystarczy. Do tych panów trzeba podlecieć. No, a tego z kolei nie starczyły 3 salwy. No a, sobie podlecę, widzę, że spider drony robią z 600 metrów na sekundę do 23 mi spowalniają. Więc nie widzę większego sensu w takim razie w używaniu afterburnera. Ale te spider drony to są triggery, więc na razie je zostawimy. Niech sobie nas biją. A my najpierw wyczyścimy ten pocket. Bo przy takiej prędkości to będę... Mój speed tank jest po prostu nieistniejący. A nie mam najmniejszego pojęcia, jaki DPS tutaj te wszystkie spawny są w stanie wyłożyć. A zawsze lepiej nie przedobrzyć. To głupio by było stracić Tengusa na eskalacji. W sumie battlecruiserów nie musimy target pointować. Na nie powinny wystarczyć 3 salwy. Ale najwidoczniej nie wystarczą na nie 3 salwy. Okej, wystarczą 4. Okej, teraz już do rozwalenia tylko fregatki.
I na końcu te nieszczęsne spider drony. O, czemu on to przeżył? Najpierw załatwimy tego zwykłego Stasis Spider Drona. Później... No to jest pierwszy spawn, ten Elite Stasis Spider Drone nam zespawni tego naszego komandera. Przynajmniej powinien. A komander z kolei może nam dać tą dodatkową eskalację. Więc załatwimy najpierw tego Stasis Drona. Zobaczymy, co on nam tu zrespi. A, i tak przy okazji z poprzedniego tego wraku T2 Salvage Power Circuit. Troszkę jest warty, o, widzę, że sporo jest spawn. Prawie 5 milionów. Jak na salvage z fregaty to jest całkiem nieźle. Co my tu mamy? Trochę daleko oni są. A ja jestem dalej złebowany. Na Afterburnerze nasza prędkość wynosi 89 metrów na sekundę. Dobra, to wrzucimy javeliny. A, javelinów mamy 21, więc nie wrzucimy javeliny. Dobrze, trzeba niestety załatwić tego pana, bo się nie ruszymy. A nasz zasięg rakiet to jest 36 metrów na sekundę. Tfu, 36 kilometrów. Więc nie chcemy po prostu się ciągnąć do nich przez następne 10 minut. Kolejny spawn jest 49 km w tamtą stronę, no to polecimy do tych najpierw panów, a później jest i Relay Commander. Dobra. Najpierw załatwimy te fregaty, w razie gdyby cokolwiek chciało nas tu łebować. Boostera włączmy. Dwie powinny wystarczyć salwy na każdego z nich. No na tych breakerów też dwie. No w sumie destroyery to nas raczej nie połebują, no ale już je pozałatwiajmy. Wszystkie. Okej, teraz można się zająć tymi wszystkimi battlecruiserami.
O, Relay Commander już jest tutaj, ale go zostawimy na koniec. O, pięknie. Który to? Saboteur. Oj, 3 sabotery. Wypadałoby ich rozwalić jak najszybciej. Bo będą nam tu przeszkadzać. A to jeszcze są Dire, więc będą wytrzymalsze niż zwykłe saboterki. No kurczę, żeby fregatki jamowały mnie, jak mam 20 sensor strength'a przy stosunkowo małym sygnatur radiusie, to już jest kiepsko. No patrz, ten gość pod rząd 3 cykle weszły. Niezbyt ciekawie. No, w końcu. Trzeba tych szybko załatwić. I lecimy do następnego. Ups, przesadzam znowu z boosterem. Zapominam go wyłączyć. O, nie zapominam go wyłączyć, tylko mylą mi się hotkeye. Dobrze, no to wracamy do rozwalania naszych battlecruiserów. O, tego pana musimy dobić. O, tego nie dobiję. Tak. Jeszcze po jednej salwie w tych.
A ten czemu jest 64 km stąd? Dobra, nieważne. Nie musimy niszczyć tutaj wszystkiego. Ważne, żeśmy rozwalili tego komandera. Komander z dosyć sporą prędkością za nami lata. Ma MWDK, więc będzie skracał tą odległość cały czas. Nawet jeśli byśmy próbowali uciec. Właściwie to już lećmy w jego kierunku. Od razu go zlutujemy. Czemu nie lecimy w jego? Lecimy w jego kierunku. No po prostu on ma dosyć sporą prędkość, 219. Okej. I teraz łapiemy komandera. I trzymamy kciuki za... Jest kolejna eskalacja ekstra. To już będzie nasza trzecia. Sprawdźmy, co tam nasz komander zrzucił. Załadujmy to w razie gdybym postanowił strzelać z rakiet. I co on tu ma? A, nic ciekawego znowu. No ale dał nam kolejną eskalację, więc jesteśmy do przodu. No to następna eskalacja w kolejnym filmiku i pokażę wam... A nie, nie dał nam kolejnej eskalacji. No cóż, no to nie będzie eskalacji w kolejnym filmiku. Najwidoczniej źle przeczytałem tą wiadomość. O, ale salvage'owaliśmy go od razu. I dał nam kolejnego power circuita. No dobrze, więc do zobaczenia, jak uda mi się wyskanować znowu coś ciekawego. Na razie.